Dziś w Warszawie, w polskim parlamencie, rodacy ze wszystkich kontynentów zainaugurowali szósty Światowy Zjazd Polonii i Polaków z zagranicy.
Przyjechaliśmy tutaj na ten zjazd, szósty zjazd Polaków i Polonii z zagranicy, żeby udowodnić to, że my jesteśmy. Byliśmy, jesteśmy i będziemy.
Agata Konarska, witam Państwa i zapraszam na polonijny serwis informacyjny, który rozpoczynamy właśnie od spotkania Polonii i Polaków z całego świata. To centralne polonijne wydarzenie w naszym kraju. Zjazd zgromadził w Warszawie 350 uczestników ze wszystkich kontynentów. Każdy z nich ma Polskę w sercu i każdy z nich pragnie, aby polskość za granicą przetrwała. Stanisław Apryłaszwili.
Włączyć głos rodaków z całego świata w narodową dyskusję nad przyszłością naszego kraju to główny cel szóstego Światowego Zjazdu Polonii i Polaków z zagranicy. Odbywające się raz na 5 lat spotkanie jest przestrzenią do rozmów o wyzwaniach, problemach, a także o szansach rozwoju polskich diaspor rozsianych po całym świecie. Wśród uczestników zjazdu jest pani Barbara Wojda, prezes Polskiej Macierzy Szkolnej w Belgii. Mówi o potrzebie synergii.
Chciałabym się dowiedzieć, jakie będziemy mogli nawiązywać formy współpracy między Polonią, bo jest nas jednak 20 milionów, tak? Co możemy zrobić dla Polski i co Polska może zrobić dla nas.
A o to w relacjach z Polonią i Polakami za granicą chodzi.
Byliśmy, jesteśmy i będziemy. Nie zniszczą nas. Zakiełkujemy z błota nawet, ale nam trzeba wsparcia.
Aby polskość za granicą trwała.
Nam bardzo zależy na tym, żeby wychować kolejne pokolenia naszych rodaków na Polaków, żeby mówić z nimi po polsku.
Światowe zjazdy Polonii sięgają tradycją jeszcze do lat przedwojennych. Pierwsze takie spotkanie odbyło się w 1929 roku. W czasach komunizmu za granicą organizowały je kongresy Polonii amerykańskiej i kanadyjskiej. Po jego upadku zgromadzenia organizuje Stowarzyszenie Wspólnota Polska wspólnie z Radą Polonii Świata.
Niesamowicie wspaniała impreza, że możemy się spotkać z różnych krajów świata, ale wszyscy jesteśmy, tak jak ksiądz dzisiaj powiedział, łączy nas jedno, nasza ojczyzna.
Takie spotkania to też okazja do często trudnych rozmów o potrzebach.
Pragniemy, żeby ten konsulat honorowy w Paragwaju był otwarty polski w naszych regionach, żeby nauczyciele polscy przyjeżdżali do nas, bo aż do tej pory nie mieliśmy jedny nauczyciel.
Wśród uczestników kongresu liderzy polonijni z 47 państw, ludzie kultury, sportu, nauczyciele i dziennikarze.
Nie mamy za wiele okazji, żeby tak się spotkać bezpośrednio, żeby porozmawiać, żeby się poznać, poznać wzajemne problemy, ale też wzajemne osiągnięcia. Także myślę, że pod tym względem zjazd jest naprawdę wyjątkowym miejscem.
Światowy Zjazd Polonii i Polaków z zagranicy odbywa się pod patronatem prezydenta Andrzeja Dudy. Stanisław Apriłaszwili, Polonia 24.
Światowy Zjazd Polonii będzie też tematem naszej dzisiejszej rozmowy. Państwa i moim gościem będzie Jarosław Narkiewicz, przewodniczący Rady Polonii Świata. Zapraszam. Ale wcześniej w serwisie ludzie, którzy sprawiają, że o Polsce mówi cały świat. Odważni, zdolni, wyjątkowi. Łączy ich życie poza granicami ojczyzny i to, że o niej nie zapominają. Dumni z pochodzenia przodków. Więcej Przemysław Toczek.
To widok, który w swoim życiu zobaczy niewielu, Ziemię z kosmosu. Ale najprawdopodobniej w elitarnym gronie astronautów znajdzie się on, Polak, Sławosz Uznański, który pokonał 22 tysiące kandydatów z całej Europy. Na co dzień pracuje w Genewie i już wie, czym mógłby się zająć podczas misji.
Instalowaniem nowych eksperymentów, diagnozowaniem różnego rodzaju błędów.
Potencjał naszych rodaków z całego świata niezmiennie dostrzega też TVP Polonia, przyznając nagrodę za zasługi dla Polski i Polaków poza granicami kraju. Na liście wyróżnionych człowiek symbol polskości oraz wytrwałości w walce z białoruskim reżimem, Andrzej Poczobut.
Jego postawa to postawa człowieka, który nie chce wyjeżdżać ze swojej ziemi, z ziemi przodków.
Sięgamy do historii, tam przykładów wielkich Polaków na obczyźnie jest również wiele.
Pewnie moglibyśmy wymienić, nie wiem, choćby Pułaskiego, jeżeli jesteśmy w Stanach Zjednoczonych. Jeżeli jesteśmy w Stanach Zjednoczonych,
Albo Kościuszkę, Hallera czy Ignacego Jana Paderewskiego.
wybitny pianista, można powiedzieć pierwszy polski celebryta, osoba nieprawdopodobnie wręcz popularna na przełomie XIX i XX wieku, a u progu niepodległości II Rzeczpospolitej premier, jedna z fundamentalnych postaci dla polskiej niepodległości.
To dowód na to, że emigracja nie oznacza porzucenia narodowych ideałów. Edukują, promują polską historię, osiągają osobiste sukcesy, walczą ze stereotypami, prostują nieprawdziwe informacje, prowadzą działalność charytatywną. Każdy z osobna i wszyscy razem Polacy są ambasadorami naszej ojczyzny za granicą. To ogromna siła, która wpływa na wizerunek Polski. Przemysław Toczek, Polonia 24.
Oglądają Państwo informacje Polonii 24. Oto co jeszcze dziś w programie. Po raz pierwszy Polak został dowódcą Eurokorpusu.
Korpus jest zdolny do dowodzenia w operacji zarówno Unii Europejskiej, jak zarówno NATO.
95. rocznica zjazdu założycielskiego Związku Sybiraków.
Zrzeszał przede wszystkim powstańców styczniowych, bojowników walk o niepodległość przełomu XIX i XX wieku.
Dwustulecie Muzeum Książąt Lubomirskich we Lwowie.
Pragniemy, aby ta wystawa była taką wizytówką, która przypomni o istnieniu Muzeum Książąt Lubomirskich.
To przełomowa chwila dla polskiego wojska. Generał Jarosław Gromadziński został pierwszym polskim dowódcą Eurokorpusu w historii. Dziś w Strasburgu odbyły się uroczystości przekazania dowodzenia. Udział w nich wziął także szef Obrony Narodowej Mariusz Błaszczak.
To bez wątpienia historyczna chwila. Generał Jarosław Gromadziński objął dowodzenie nad Eurokorpusem, Międzynarodową Grupą Szybkiego Reagowania.
Today's celebration marks another important step in Poland's integration with Eurocorps.
Dzisiejsza uroczystość to kolejny ważny krok w integracji Polski w Eurokorpusie.
Today we're opening a new chapter of Poland's participation in the structure.
Otwieramy nowy rozdział udziału Polski w tym traktacie.
Eurokorpus swoją działalność rozpoczął w 1993 roku, a niemal dekadę później Polska dołączyła do niego jako państwo ramowe. Od dziś dowodzi nim generał Gromadziński.
Eurokorpus jest bardzo unikalną strukturą i to należy podkreślić, jedyną taką w Europie, ponieważ ten korpus jest zdolny do dowodzenia w operacji zarówno Unii Europejskiej, spełnia te wszystkie standardy, jak zarówno NATO.
Generał Gromadziński wcześniej był koordynatorem szefa Sztabu Generalnego Wojska Polskiego, a także pierwszym dowódcą 18. Dywizji Zmechanizowanej. W ostatnim czasie służył również w Międzynarodowym Zespole do Spraw Pomocy Ukrainie w niemieckim Wiesbaden, odpowiadając za szkolenie ukraińskich żołnierzy.
A teraz przenosimy się do Bolton w północno-zachodniej Anglii, gdzie produkowane są rakiety. Korzystają z nich Ukraińcy, ale także wojsko polskie. To właśnie z Bolton na poligon w Ustce trafiła broń testowana przez polskich żołnierzy.
To kolejny przykład międzynarodowej kooperacji, dzięki której wzrasta bezpieczeństwo w regionie.
Ta współpraca jest tak bliska, tak zacieśniona i przemysły MBDA i PGZ mogą współpracować i armia mogą współpracować.
Bo właśnie w fabryce w Bolton produkowane są m.in. rakiety, z których już korzysta Wojsko Polskie.
To 44 wyrzutnie i kilkaset rakiet również całym pakietem logistycznym, szkoleniowym, gdzie naszym strategicznym partnerem jest Polska Grupa Zbrojeniowa.
Jednak na tym modernizacja polskich sił się nie kończy. Polska będzie mogła dokończyć budowę programu obrony powietrznej Wisła.
Departament Stanu wyraził zgodę na sprzedaż Polsce 48 wyrzutni systemu Patriot oraz ponad 600 pocisków.
To istotne wzmocnienie polskiego wojska. By wyrzutnie trafiły do kraju, potrzebna jest jeszcze zgoda Kongresu Stanów Zjednoczonych. Szacowana wartość kontraktu to ponad 61 miliardów złotych.
Polsko-kazachstańska Komisja Historyczna odkryła kolejne informacje dotyczące zesłań na Syberię. Tym razem dotyczą przedwojennego prezydenta Białegostoku Bolesława Szymańskiego i jego najbliższych. W ręce prawnuka trafiły kopie dokumentów z Kazachstanu związanych z rodziną Szymańskich. Szczegóły Izabela Muczyńska.
Przedwojenny prezydent Białegostoku został aresztowany i wraz z rodziną wywieziony do Kazachstanu. Aż do teraz losy jego i jego rodziny pozostawały nieznane. Kopie dokumentów z kraju zesłania trafiły w ręce prawnuka Bolesława Szymańskiego.
Informacje na temat skali zakresu działalności prababci w kontakcie z ambasadą polską w Pawłodarze i regionie pawłodarskim w tamtym czasie.
I jej zaangażowaniu w rekrutację Polaków do armii Andersa. Odkrycie tego było możliwe dzięki współpracy między historykami z Polski i Kazachstanu.
Rok temu powołaliśmy pierwszą w historii naszych państw Komisję Historyczną Polsko-Kazachstańską. Dzisiaj mamy już pierwsze efekty. Mamy pierwsze tomy dokumentów, które spływają do nas, do Muzeum Pamięci Sybiru.
Pamięć o piekle Sybiru pielęgnuje też Związek Sybiraków. Dziś w stolicy upamiętnili 95. rocznicę założycielskiego zjazdu związku.
Zrzeszał przede wszystkim powstańców styczniowych, bojowników walk o niepodległość przełomu XIX i XX wieku i miał być taką formą wspomagania, upamiętniania tych, którzy walczyli o wolność. Nikt nie spodziewał się, że w 1939 roku historia się powtórzy.
W zjeździe założycielskim uczestniczył m.in. prezydent Ignacy Mościcki, a marszałek Józef Piłsudski otrzymał wtedy legitymację członkowską z numerem 1. Izabela Muczyńska, Polonia 24.
Katyń, symbol okrucieństwa sowieckiego okupanta i tragedii tysięcy Polaków. Mija 30 lat od powstania Muzeum Katyńskiego, spełniającego rolę nie tylko placówki muzealnej, ale też pomnika historii i ośrodka edukacji. To tam dostępne są informacje, które przez lata były zatajane przez komunistów.
Artefakty wydobyte z dołów śmierci to właśnie takie ślady po sowieckim barbarzyństwie skrywa Muzeum Katyńskie, które działa już od 3 dekad.
Misyjna działalność typowo muzealna, od gromadzenia aż po upowszechnianie, ale jest to również dom relikwii katyńskich, bo takie nazwał przedmioty wydobyte z dołu śmierci ksiądz Zdzisław Peszkowski. My tej nazwy również się trzymamy.
Dziś na terenie Cytadeli Warszawskiej uroczyście upamiętniono 30 lat istnienia placówki, której pracownicy i darczyńcy dbają o to, by zatajana przez lata sowiecka zbrodnia nigdy nie została zapomniana.
Staramy się pokazywać nie tylko osobę, epatując liczbą, ale również i losy ich rodzin, żeby pokazać przede wszystkim to, że był to nerw intelektualny Najjaśniejszej Rzeczpospolitej, wyrwany z rdzenia tejże pięknej polskiej ziemi.
Liczba ofiar zbrodni katyńskiej sięgnęła 22 tysięcy. To jeńcy i więźniowie przetrzymywani w sowieckich obozach i więzieniach. Wśród nich blisko 10 tysięcy oficerów Wojska Polskiego i Policji Państwowej.
A teraz przenosimy się do warszawskiej siedziby Archiwum Akt Nowych. W tym wyjątkowym miejscu zaprezentowano unikatowe materiały pocztowe emitowane przez podziemie struktury Solidarności Walczącej. O szczegółach Konrad Reluga.
Znaczki Poczty Podziemnej Solidarności Walczącej upamiętniają przełomowe wydarzenia dla Polski i postaci, które próbowano wymazać z naszej historii.
Pokazują wartości, o których przekazanie następnym pokoleniom powinniśmy ciągle i stale zabiegać. Bo jak nie my, to kto?
Do autorów wystawy ukazującej wyjątkowe świadectwo podziemnych zmagań lat 80. w liście zwrócił się premier Mateusz Morawiecki.
Znaczki Poczty Podziemnej Solidarności Walczącej, w zebraniu i uporządkowaniu których autorzy albumu wykonali iście benedyktyńską pracę, to nie tylko małe dzieła sztuki. To również obszar szeroko pojętej pamięci o ideach i wartościach dla nas Polaków najistotniejszych.
Jak mówią działacze Solidarności Walczącej, ich głównym celem było odsunięcie komunistów od władzy i przywrócenie Polsce suwerenności.
Podwójny jubileusz we Lwowie. Z okazji dwustulecia Muzeum Książąt Lubomirskich odbył się wernisaż wystawy plenerowej Muzeum z miłości do sztuki i kraju. Zorganizowano też jubileuszowe spotkanie Ossolińskiej i debatę Sztuka przetrwania. Imprezy połączyły polskich i ukraińskich historyków, naukowców, miłośników kultury i sztuki.
W 1917 roku Józef Maksymilian Ossoliński utworzył Zakład Narodowy imienia Ossolińskich. Chciał, by jego instytucja wspierała Polaków w zachowaniu tożsamości narodowej, a 200 lat temu razem z księciem Henrykiem Lubomirskim powołał Muzeum Książąt Lubomirskich.
W tym gmachu mieściła się biblioteka, muzeum i wydawnictwo Ossolineum, które zresztą później przeniosło się na drugą stronę ulicy dawnej Ossolińskich, dzisiaj Stefanyka.
Ossolineum i Muzeum Książąt Lubomirskich na zawsze będą związane z Lwowem, Przeworskiem i Wrocławiem. O tym opowiada wystawa Z miłości do sztuki i kraju, zaprezentowana przed gmachem Lwowskiej Narodowej Galerii Sztuki.
Pragniemy, aby ta wystawa była taką wizytówką, która przypomni o istnieniu Muzeum Książąt Lubomirskich. Nie mamy budynku, jesteśmy instytucją dosyć niewidoczną.
We Lwowie odbyło się także setne spotkanie ossolińskie.
Poświęciliśmy bardzo ważnemu tematowi, jakim jest rola muzeów w czasie wojny i co być może jeszcze ważniejsze w czasie powojennym.
Z okazji jubileuszu Muzeum Książąt Lubomirskich Biblioteka we Lwowie imienia Stefanyka zaprezentowała europejski księgozbiór należący m.in. do przedstawicieli rodu Lubomirskich.
A teraz w Polonie 24 przenosimy się na południe Królestwa Niderlandów, do miasta Brunssum, gdzie odbył się piknik polonijny. Spotkanie zorganizowała społeczność związana z Polską Szkołą imienia generała Sosabowskiego.
Zanim uczniowie Polskiej Szkoły Brunssum pojadą na wakacje, mogli pobawić się razem ze swoimi nauczycielami i rodzicami.
Mogłem na przykład oblać wszystkie nauczycielki.
No i to już parę razy taki piknik był i zawsze wyczekuję, aż będzie.
Można się spotkać z wszystkimi dziećmi z całej szkoły. Jedzenie też było smaczne.
Piknik odbywa się co roku z okazji zakończenia szkoły.
Ma na celu przede wszystkim integrację ciągle rosnącej społeczności szkolnej, ale ma charakter także dydaktyczny.
Ale zabawa w ogrodzie to przede wszystkim nagroda.
5 dni uczą się w regularnej szkole, później szósty dzień przychodzą do szkoły polskiej i za tą ich ciężką pracę chcemy ich nagrodzić.
Nauczyciele i rodzice przygotowali dla wszystkich moc atrakcji, a nie było to łatwe, bo do szkoły uczęszcza aż 140 uczniów.
Siatkarze reprezentacji Polski przygotowują się do ostatniego turnieju fazy zasadniczej Ligi Narodów. Ten zostanie rozegrany na Filipinach. Biało-czerwoni już teraz mogą być pewni udziału w rozgrywkach finałowych.
Nietypowo, bo na dalekich Filipinach siatkarze reprezentacji Polski zakończą pierwszą część rywalizacji w ramach Ligi Narodów.
Słyszałem, że oni naprawdę bardzo kochają siatkówkę i mocno oglądają, czyli szacunek dla Filipińców, bo naprawdę cieszę się, że wspierają i oglądają nasz sport.
Rywalami Polaków podczas rozpoczynającego się w poniedziałek turnieju będą Słowenia, Brazylia, Kanada i Japonia. Dla zawodników to ostatnia szansa, by przekonać do siebie trenera Nikolę Gribicia przed turniejem finałowym.
Może nas cieszyć to, że Nikola wyciąga dobre wnioski, na które często samemu nie jesteśmy w stanie wpaść w trakcie grania meczu, czy na świeżo po meczu.
Idą w dobrym kierunku, tak jak kilku chłopaków powiedziało, mają jakiś projekt, jakiś myśl przewodnią, wierzą w nią i fajnie, że pchają ten wózek w jedną stronę.
Gospodarzem finałów tegorocznej Ligi Narodów będzie Polska i właśnie dlatego biało-czerwoni już teraz mogą być pewni występu w Gdańsku.
I zgodnie z zapowiedzią wracamy teraz do tematu Światowego Zjazdu Polonii, który rozpoczął się dziś w Warszawie. Państwa i moim gościem jest Jarosław Narkiewicz, przewodniczący Rady Polonii Świata, organizacji, która jest inicjatorem zjazdu. Dobry wieczór, witam serdecznie.
Dobry wieczór, szanowni rodacy.
Jakie emocje towarzyszą panu i towarzyszyły teraz, kiedy przyjeżdżał pan do Warszawy, bo to pierwszy pana zjazd jako przewodniczącego Rady Polonii Świata.
Rzeczywiście Rada Polonii Świata, organizacja zrzeszająca kontynentalne, krajowe organizacje polonijne na całym świecie, miała swoje wybory i my pierwszy raz organizujemy wspólnie z Wspólnotą Polską, Stowarzyszeniem oraz Kancelarią Premiera Rady Ministrów tak walne zgromadzenie. I pozytywne emocje dlatego, że po pierwsze się udało. Udało, że przyjechało więcej niż 350 delegatów, delegaci właśnie Sejmu tego polonijnego, bo takim właśnie jest ten zjazd Polaków i Polonii świata. Dlatego, że to są osoby wydelegowane przez swoje organizacje, przez swoje środowiska kulturowe, przez te środowiska, w których działają, czyli mamy mandat jakby pełnomocnictwa.
I to cieszy, że dziś rozmawialiśmy w Sejmie o bieżących, wartościowych, powiedziałbym, tematach. Jakie te tematy? Chyba oczywiste. No przede wszystkim poprzedni zjazd odbył się przed 5 laty.
Czyli też już w innej rzeczywistości międzynarodowej nie było za naszą wschodnią granicą wojny.
Zatem inna
To też wpływa na waszą dyskusję?
właśnie jednoznacznie my w czasach naszych obrad i w przyszłościowych dniach będziemy ustosunkowywać się, będziemy wyrażać przede wszystkim solidarność naszym rodakom, którzy walczą za wolność Ukrainy, ale także którzy cierpią z powodu tego, że są Polakami na Białorusi.
Mhm.
To sytuacja niebywała. Inną natomiast rzeczą, że pamiętajmy, że przecież pandemia nas rozłączyła od bezpośrednich kontaktów, więc to jest pierwszy kontakt taki po tej pandemicznej. No ale oczywiście są i tradycyjne wyzwania. Świat się zmienia, świat szybko idzie do przodu w modernizacyjnym kierunku. I my musimy określić się, że przy tej sytuacji my musimy trwać twardo na zachowaniu swoich wartości i tradycji, aby nie pochłonęła naszych rodaków na świecie ta tak zwana kultura rzeczywistości multikulti. I tu jest powrót do naszych korzeni, do naszych historycznych tradycji. Dlatego my przyszykowaliśmy taki spektr dyskusji, która wyraża więź z Polską. Jednoznaczna więź z Polską. Dzisiaj spotkanie w parlamencie, jutro spotkanie zresztą po raz pierwszy w kancelarii premiera Rady Ministrów właśnie z panem premierem Mateuszem Morawieckim oraz ministrami kultury, edukacji, spraw zagranicznych. Także spotkanie podsumowujące, spotkanie z przedstawicielami władzy to z ekscelencją prezydentem Andrzejem Dudą, który objął patronatem. I następne zakończenie to cały dzień będziemy obradować w tak zwanych wąskich tematach panelowych. Wyzwanie, co dalej?
No właśnie, jaki cel? Mhm.
Przyszłościowe wyzwanie to zwrócenie uwagi na młodzież. Oddzielnie poświęcamy temu dyskusję, jaką formę odnaleźć, aby młodzież zachęcić nie tylko do poczucia bycia Polakiem, ale i kultowaniem. Mieszkamy w różnych warunkach, w warunkach często zróżnicowanych gospodarczo, zróżnicowanych socjalnie, ale i zróżnicowanych kulturowo. Gdzieś, tak jak na Litwie, odnosimy sukcesy w sprawowaniu, współrządzeniu krajem, w którym mieszkamy, chociaż też są wyzwania w zachowaniu szkół polskich, szkół tradycyjnych, ale przecież słyszeliśmy i wiemy, jakie są wyzwania w Brazylii. Wyzwania są i w Stanach Zjednoczonych, i w Kanadzie. I jak to wszystko pogodzić?
Wszędzie są inne problemy. Jak to pogodzić i połączyć? Bo czasem mam wrażenie, że te spotkania są takim zderzeniem różnych światów, różnych problemów, różnych wyzwań Polaków, którzy mieszkają na wschodzie i właśnie Polaków mieszkających czy to w Stanach Zjednoczonych, w Kanadzie, czy w Brazylii, gdzie też te problemy i wyzwania są zupełnie inne.
No przede wszystkim my powinniśmy być jednością silni. Jednością silni w naszej bogatej różnorodności, ale nie kulturowej różnorodności, nie wielojęzykowej różnorodności, a w różnorodności działania, form działania i sytuacji, w których my jesteśmy. I w tej sytuacji więź z Polską musimy mówić jednym głosem. Polonia powinna być silna, zjednoczona, ale także oczekujemy i wdzięczni jesteśmy, że w państwie polskim, mimo różnych politycznych ugrupowań, też mówi się jednym głosem. I będziemy szukać, jak wzmocnić przedstawicielstwo Polonii właśnie w państwie polskim. Myślimy, że nasi przedstawiciele powinny być we wszystkich sferach zarządzania,
Po to, żeby wasz głos był słyszalny.
aby nasz głos doszedł, nie tylko był słyszalny, ale i prawidłowo słyszalny, aby środowiska mogły przedstawiać realną, rzeczywistą sytuację. I ku temu będziemy podążać. Oczywiście, mówiąc o rzeczach wartościowych, to tak zwany temat współpracy z duszpasterstwem, bo duszpasterstwo poza granicami, szczególnie państwa polskiego, ma znaczącą rolę. Często dochodzi do naszych rodaków, którzy nawet możliwie już słabo rozmawiają po polsku, ale poprzez chrześcijańską kulturę, poprzez naszą tradycyjną kulturę my powrócimy do mowy ojczystej, do mowy przodków, do naszej tak zwanej tożsamości.
Powiedział pan, że jednym z ważniejszych celów tego spotkania jest to, żeby głos Polonii jako jedności był słyszany tutaj w kraju. Także po to, żeby wpływać na tę rzeczywistość tutaj w kraju?
Myślę, że tak, dlatego że Polacy poza granicami stanowią 1/3, to znaczy 20 milionów. 20 milionów osób, którzy mają korzenie polskie i mogą być pomocne w kształtowaniu państwa polskiego, z którego bardzo cieszymy się, że państwo polskie bardzo energicznie rozwija się, jest demokratyczna, ale najważniejsze, że stoi na ochronie tych naszych tradycyjnych wartości opartych na naszej tradycyjnej religii. Czyli jakby tę pomoc, która jest przez państwo polskie naprawdę ogromna, jakby tę pomoc zrealizować tak, żeby doszła do tych środowisk, które najbardziej tego potrzebują i ukierunkowują właśnie na nowoczesne działania, ale oparte na tradycji.
Wspomniał pan o tych ważnych spotkaniach jutro z premierem, z prezydentem, ale są jeszcze 2 dni tego spotkania.
Tak, właściwie my jutro, jak wymieniłem, spotykamy się i będziemy nie tylko słyszeć, ale i dyskutować o więzi, o tej możliwej współpracy, polepszeniu tego współpracy z państwem polskim. Spotkamy się z ekscelencją prezydentem, a sobota tak, sobota to będzie dyskusja wewnątrz, jak nam uruchomić tą jedność i wynaleźć sposoby po to, żeby mówilibyśmy Polacy jednym głosem i ten głos byłby słyszalny.
My też będziemy o przebiegu zjazdu informować na antenie TVP Polonia i oczywiście jutro W czasie Polonii 24 kolejnego wydania naszego serwisu. Pięknie dziękuję za rozmowę i za spotkanie.
Dziękuję uprzejmie.
Dziękuję też Państwu za uwagę. Dziś to już wszystko, ale czekamy na Państwa jutro z kolejną porcją wiadomości z szóstego zjazdu Polonii Polaków za granicą. Widzimy się jednak nieco później niż zwykle, około godziny 22:20. Dobrego wieczoru i do zobaczenia.